Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Marka, 8 rozdział, wersety 1 do 10. W owym czasie, gdy znowu wielki tłum był z nim i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego tłumu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: jakże tu, na pustkowiu, będzie mógł kto nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił tłumowi usiąść na ziemi, a wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie. Połamał i dawał uczniom, aby je podawali, i podali tłumowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do syta, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Zaraz też wsiadł z uczniami do łodzi i przybył w okolice Dalmanuty. To scena drugiego rozmnożenia chleba. To scena, w której po raz drugi Jezus pokazuje uczniom, w jaki sposób zależy mu na ludziach, którzy za nim chodzą. Jezus mówi: żal mi ich. Są głodni, trwają przy mnie, nie mają co jeść, nie mogę ich puścić, bo zasłabną w drodze. Jezus zna naszą sytuację, zna nasze ograniczenia. Wie, że potrzebujemy jeść, że potrzebujemy odpocząć, że potrzebujemy siły. I Jezus troszczy się o to i nie jest temu obojętny. Mówi do apostołów: nakarmcie ich. Apostołowie: no ale czym? Mamy tylko 7 chlebów. Jezus polecił, niech ludzie siądą, usiadną sobie na ziemi. Wziął chleby, pobłogosławił, połamał i podawał uczniom, którzy dawali tłumom. I tego chleba, którego wcale nie było wiele, wystarczyło dla 4000 ludzi. Myślę sobie, że kiedy to, co mamy, kiedy tym zaczynamy się dzielić, wtedy Jezus pomnaża to, co wydaje się, że jest tak mało, to, co wydaje się, że nie wystarczy, to, co wydaje się, że nie ma potencjału nakarmienia wszystkich. Jeżeli pozwolimy Jezusowi, by używał to, co mamy dla swoich celów, wtedy Jezus będzie pomnażał chleb, będzie pomnażał ryby, będzie pomnażał to, czym dzielimy się w imię Jego z innymi.
I myślę, że potrzeba takiego kroku wiary, by zaufać Bogu, że to, co mamy, to, co dostajemy, to, czym dysponujemy, jest wystarczające do tego, by dokonać tego, do czego nas zaprasza, by dokonać tego, czego od nas oczekuje. I chciałem zachęcić naszych drogich odbiorców, naszych słuchaczy do tego, by mieć odwagę powierzyć Jezusowi wszystko to, co mamy, wszystko to, w czym jesteśmy, po to, by On mógł to błogosławić, pomnażać, tak by wystarczyło, byśmy mogli nasycić tych, których stawia na naszej drodze. Dziękuję.